No
Nie jeszcze.
Dobra.
wchodzę w to, wchodzę, wybieram Arma trzy, tak?
A, już jesteś w interfejsie Play with Six, tak?
Nie wiem, Arma trzy wcisnęłam.
Czekaj chwilę, ja zaraz wejdę na stronę.
Dobra, lecimy.
Play with Six. A, my już skaczemy. E, nie, w prawym górnym rogu masz download Play with Six, wiesz, nie musisz tam wchodzić w nic.
Mhm.
Aha.
W jakąś złą stronę poleciałem chyba. A nie. O fuck, źle poleciałem.
Ale kurde, w nocy, stary.
Źle poleciałem albo mnie źle wyrzuciło, wiesz, bo jestem tak daleko od wszystkiego, że gówno. O fuck. Jestem w dupie, wiesz, Goniu? Nie za dobrze, nie, nie widzę tego.
A ja super wylądowałem, ale jestem dobry.
Ja najgorzej. Ja jestem, ja jestem nigdzie. Kurwa, czemu mnie tak, tak blisko wyrzuciło w ogóle? Znaczy daleko. Nawet w dobrą stronę leciałem. Spieprzam w tą. To jest chyba... Co tu będzie? Obóz Tempest będzie. Obóz Tempest też jest dobry. Kurde, już tam ktoś biegł. A, w dupę. Goniu, ja mam, ja mam przerąbane, wiesz? Girna mogę iść, co najwyżej. Będę biegł przez las przez dwadzieścia minut. E, powiedz mi, Goniu, gdzie ty jesteś?
Znalazłem ubrania, czekaj.
Ale powiedz mi, gdzie wylądowałeś, na co idziesz?
Eee, czekaj chwilę, no, inwentory.
O fuck, zginę. O nie, dobra. Fuck.
No, wylądowałem, jestem na trzydzieści dwa trzydzieści osiem, czekaj, tak?
Ale nie to mnie interesuje. Na mapie, dokąd idziesz? Do której wieży czy coś?
Eee, czekaj, trzydzieści osiem jest tu, no nie wiem, zaraz pomyślę. Czy ja jestem tutaj? Eee, dobra, tu jakieś budynki widzę.
Powiem ci, że ten... Mm.
dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, czyli to muszę w tą stronę biec. O kurde, tutaj nie pokazuje na, mi na mapie, nie? Tego, gdzie zaznaczysz sobie, to masakra.
E -e. Musisz wiedzieć, gdzie jesteś. A kontrol M wciśnij, bo masz mini, mini, minimapę masz, to potem możesz poznać dużo.
No wiem, mam. Mimo wszystko łatwiej jest ze znacznikami na mapie, niż żeby na minimapie patrzeć, gdzie biec.
Mm. No na pewno, ale to hard...
No to w jakiej ty jesteś starej lokacji?
Co? Ja biegnę na, do Girny, bardzo daleko od środka, na samym pół... pół.
Ale powiedz, jaki masz kordy, no.
dwadzieścia sześć trzydzieści jeden.
dwadzieścia sześć trzydzieści jeden, czyli jesteś ode mnie pięć, sześć...
Czy będę tyrał Asapa?
No to z sześć kilometrów jesteś ode mnie, nie no to nie ma mowy, że do ciebie biegł.
Nie. No, możemy się spotkać na samym końcu i zjeść truciznę.
Miłości.
O kurna, kole... No z ile... Skąd ten koleś się wziął w powietrzu? No to jest chyba jakiś żart. On musiał za...
To przed tobą?
O kurde, stary koleś jeszcze leci na spadochronie i to wysoko.
No bo od razu pewnie otworzył.
No nie no, ale bez przesady.
Hmm.
No i mnie stary do miasta mi się wdupczy przede mną. I to jeszcze na takim zadupiu jest to miasto. Mm.
Majtki znalazłem.
Jestem ciekaw, czy ten koleś mnie widzi. Boże.
Boże, tutaj nic nie ma. To jest zniszczone, stary.
Byleby nie zginąć na samym początku. Kasia, yy, kombinujesz z modem?
Ja muszę siku iść. Zaraz wracam.
Nie wiem, które mi tam rzeczy wyskoczyło, nie wiadomo jakie, że wyłączyłam.
Hmm. Ja pamiętam, że dałem Arma trzy i po prawej stronie było miejsce do wpisywania. Normalnie taka lista była różnych modów i ja wpisałem tam na samej górze było search. Wpisałem i znalazło. Muszę się tu patrzeć na tą wieżę. Biec do przodu i liczyć na to, że ten koleś mnie nie widział w ogóle. Kurde, dobra, wbiega. Tak? Czy mi się zdawało? No, dokładnie, wbiegł, dobra. Idziemy do miasta. Koleś już jest na wieży.
Mam DayZ Battle Royale.
Hmm, to coś nie tak. To było jakieś inne Battle Royale. Powinno być, wiesz?
Tam trzeba y, wybrać grę Arma trzy, wejść do modów i wyszukać w modach same na przykład Battle i są dwa mody i wybierasz sobie Battle Royale, bo tylko dwa mody wyskakują, jak wybierzesz Armę trzy.
No tak zrobiłam. No i jest na przykład DayZ Battle Royale jeden.
Co to się, kto to tak hałasuje, Goniu?
Nie płacz. Ja lecę, stary, do jakiegoś Camp Tempesta. Nie mam pojęcia, co to jest.
O, to ja będę blisko Camp Tempest.
Tak?
No, nie do końca, ale ta, raczej tak. Na pewno bliżej Camp Tempest niż całej reszty, wiesz? Jestem na południu w mieście od Camp Tempest. Bo ja muszę tego typa zabić, ale jedyny motyw, żeby to zrobić, to muszę liczyć na to, że on mnie teraz nie zobaczy, jak podchodzę pod wieżę.
To jest P U Battle Royale?
Jak?
P U.
Tak, tak, to chyba to.
Tak.
Pamiętaj, żeby wybrać Armę trzy, a nie Armę dwa.
Mhm.
Dobra. Powiem wam, że jestem pod wieżą i jest w niej koleś i ja kampię, żeby czeka, czekam aż on wyjdzie z niej. Żeby go zabić. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Wydaje mi się niezły.
Jesteś pewien, że tam jest?
Jestem sto procent pewien, że tam jest. Nie, jeśli mnie zobaczy, to mnie zabije pierwszego, bo będzie nad moją głow-, z mojej, z nad mojej głowy strzelał, wiesz?
Wiesz, że on może z góry strzelić?
Wiem. O, schodzi, schodzi. Nie widzi mnie. Kurwa, no i zdupczyłem. Ach.
Przynajmniej jak ktoś minę podkładał.
Dobra, zabiłem go?
Tak.
Ktoś inny był jeszcze w mieście, bo słyszałem ten. Dobra.
Ja już podbiegam do miasta.
Chyba jestem ranny, wiesz? Chyba, że to on był.
Założysz się, że są tu jacyś ludzie. Jakie kordy masz szybko, żebym cię ten nie z...
Eee, dwadzieścia, dwadzieścia osiem.
No dobra, to daleko.
Tu ten koleś wszystko ma w ciele chyba.
Kurde, czysto. Chyba wylutowane. O, coś tu jest. Ale to underwear. Kurde, same gacie mi zostawili, no.
Tylko dziewięć naboi, wiesz?
O, kurde, jest dwóch typów.
Koleś nie jest durny, wyładował wszystkie te...
On nie potrafił strzelać na szczęście. Aha, noobs, noobs. Potrafił strzelać, kurwa, głąby. Dobra, stary, nie wiem, ja muszę...
O kurwa, wszedł na mnie typ, ale się przestraszyłem. A, goniu, jestem dead, wiesz?
Ja, ja stary robię Matrixa, unikam pocisków.
Kurde, nie, nie wiedziałem, że jest aż tak blisko. Mm, no, no z tego się nie spodziewałem. Słyszałem, że, słyszałem, myślałem, że to glitch dźwiękowy jest. Że to ja dźwięk zrobiłem, ale masakra.
O Jezu.
Ach, kurde, szybka piłka, co? Głupio wylądowałem, to jest spadochronem.
Ktoś mnie zabił. Gówno, nic nie mogłem.